Mamy inne pytanie. Długie trasy, stałe przemieszczanie się z dużą prędkością i obciążenie po autostradach. Czy ważne jest strojenie LPG? Czy jest jakiś specjalny program dla takiej eksploatacji auta?
Nie ma takiego programu. Przypomnę, witamy w Ekspert LPG Energy Gaz Polska, moje imię Piotr Zatchi. Nie ma problemu. Jeżeli ktoś wykonuje długie trasy i te długie trasy wykonuje ze stałą prędkością, stałymi obciążeniami, komputer benzynowy zawsze będzie dobierał do trybu jazdy, do odpowiedniego systemu odpowiednią dawkę. Czyli tutaj nie ma czegoś takiego, że są specjalne nakładki, specjalne programy do jazdy w mieście, do jazdy w trasie, do jazdy po górach, do jazdy nad morzem. Wszystkim zajmuje się elektronika, która ma nam w taki sposób dostosować jazdę, żeby dostosować odpowiedni skład mieszanki czy odpowiednie warunki dla silnika, żeby ten silnik pracował sobie w swoich rygorystycznych normach. I tutaj my wgrywamy standardowy program, oczywiście my to sprawdzamy pod różnymi obciążeniami, biorąc pod uwagę nasze polskie warunki i robimy tak, żeby nie przekraczać oczywiście przepisów i odpowiednich prędkości podczas jazdy, ale mogę powiedzieć tak, że samochody są tak wystrojone, że zachowują swoje parametry w każdych warunkach. Czy jedziemy po mieście 80 na godzinę lub 50 zgodnie z przepisami, czy jedziemy na autostradzie 200 lub 140 zgodnie z przepisami. Dziękuję bardzo.